Hej ludziska, gdy byłam chora, wpadł mi do głowy pomysł, a mianowicie na nowy punkt programu. Śmieszne telefony. Halo? Halo? A, jesteś. Dobra, może odpowiem ci jakiś kawał. Nie? Ale posłuchaj, dobry jest. No więc tak. Yy... Poczekaj, opowiem inny, bo teraz nie skojarzę. Yy... A, ten jest dobry. Wchodzą dwie babki do... Do pomieszczenia. No i zamawiają pizzę. Z czym? Ale nie wiem, z czym zamawiają. No po prostu zamawiają ją. Wiesz, to chyba była pizzeria. Tak, to była pizzeria, tak. No i wchodzą dwie babki do pizzerii chyba i zamawiają pizzę. Nie wiem z czym, ale ją zamawiają. Płacą trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za małą. Kumasz? <laughs> trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za małą pizzę. Sam ser i cebula. Boże, to są jakieś przypały. Chyba blond blondynki. A, to już wiem, o kim był ten kawał. Dobra, dzięki, że mi przypomniałeś. Właśnie o to mi chodziło. Dobra, cześć.